Najbardziej lubię kameralne spotkania. Bardzo się cieszę, że mogę się spotkać z ludźmi, którzy chcą się ze mną spotkać. A ponieważ ci ludzie w tych mniejszych ośrodkach mają mniejsze możliwości dojechania do Warszawy i bezpośrednio porozmawiania z aktorami, których lubią, a jeśli mnie zapraszają, to znaczy, że mnie lubią. Więc ja też przyjeżdżam z największą e, przyjemnością, żeby, żeby być z nimi, żeby powiedzieć im trochę o swoim życiu i za, zaspokoić ich ciekawość co do moich spraw zawodowych, prywatnych. Także spotkanie było bardzo miłe. Przyszło sporo ludzi. Bardzo mi to e, sprawiło dużą przyjemność. E, Są uroczy, uśmiechnięci, pogodni. E, Właśnie życzyłam im, żeby ta pogoda i żeby ta, e, ta taka serdeczność do ludzi towarzyszyła mi jak najdłużej. E, Bardzo się cieszę, że ludzie oglądają ten serial, że im się ta postać podoba, że jest ona pozytywna na tyle, że jak mi tu na dzisiejszym spotkaniu powiedziano, można ją naśladować, można brać z niej przykład. Oczywiście to nie jest mój tekst, nie jest mój sposób na życie, tylko to jest to, co mi scenarzyści napiszą. A jeżeli serial się podoba, a ja potrafię przedstawić to, co scenarzyści chcą przekazać publiczności i są z tego zadowoleni, no to ja jestem też oczywiście z tego bardzo zadowolona.
Także myślę, że, że się zaskarbiłam, jestem otwarta, nie kłamię. Mówię szczerze, jak mam komuś coś powiedzieć złego, to mu w delikatny sposób to mówię, albo nie mówię nic. Jeżeli coś jest nie tak, to milczę sobie.
Moim planem na życie jest być zdrową, ponieważ mam bardzo dużo pracy, bardzo dużo propozycji. W tej chwili jedynym moim marzeniem jest to, żeby jak najdłużej być zdrową, jak najdłużej móc pracować i przekazywać ludziom to, co jeszcze mam do przekazania, a mam bardzo dużo.
Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed dziewiątą miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych zawsze pilnie trzyma. I, a tu już po jedenastej, a Słowika nie ma. Wszystko stygnie. Zupa z muszek na wieczornej rosie, sześć omarów nadzianych w konwaliowym sosie. Motyl zrobił przy moim gniazdku.
Do każdego zawodu trzeba mieć chęć, trzeba mieć powołanie. I czy to będzie Zbuczyn, Warszawa czy, czy Londyn, to tam są ludzie, którzy mają do tego powołanie, którzy chcą to robić. Ja nie mam co przekonywać do Uprawiania żadnego zawodu ludzi w Zbuczynie, ponieważ to jest super e, publiczność, super ludzie, którzy są na pewno i lekarzami, i nauczycielami. Może po prostu może nie mają takiej śmiałości, żeby zdawać do szkoły teatralnej, ale myślę, że jeżeli nauczyciel polskiego e, zorientuje się, że jest e, uczeń, który jest zdolny, powinien popchnąć go troszkę, żeby e, poszedł jednak do Warszawy, Krakowa czy, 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 czy Łodzi i zdawał do tej szkoły teatralnej, bo to jest wszystko jedno, tam nie patrzą, czy on jest z dużego miasta, czy małego. Jest albo zdolny, albo nie. Więc wszystkich bardzo zachęcam, że jeżeli mają predyspozycje aktorskie i chcą być w teatrze, to po pierwsze niech chodzą, niech oglądają i niech mają pojęcie, co to jest teatr, a potem jeżeli mają zdolności, to po prostu pójść na egzamin, zdać, jak się uda, to życzę wszystkiego najlepszego. I życzę Wam, żeby ta młodość w Was została. Proszę Was bardzo, kochajcie. Na miłość nigdy nie jest za późno. Starość nie pomaga w miłości, ale miłość czasem pomaga w starości, bo serce nigdy nie ma zmarszczek. Tak napisał mój mąż na jednym bileciku, kiedy dostałam od niego kwiatki. Wam życzę dużo miłości, dużo zdrowia, dużo odporności psychicznej i do następnego spotkania. Dziękuję bardzo.